Cześć kochani, cześć dziewczyny i chłopaki. Moi drodzy, ze względu na to, że są teraz mrozy, no to ja jem, tak jak już mówiłam na jednym z filmów, więcej gotowanego, ale nadal przeważa surowe. Natomiast no po prostu na surowym, jak to zwykle bywa, jest mi zimno, więc po prostu pochłaniam większe ilości kaszy. I dzisiaj mam dla Was chyba naprawdę najprostsze danie jednogarnkowe. Mianowicie, to jest taka moja porcyjka, bo ja właśnie skończyłam pracę. Jest grubo po 22. <laughs> Nawet bym powiedziała, że bliżej po 24, ale muszę coś zjeść, bo zaraz lecę na ostatni spacerek z pieskami. No i wiem, że po prostu zmarznę. Więc bardzo lekkie danie, kasza o niskim indeksie glikemicznym, czyli kasza gryczana. Nie wiem, czy tutaj będzie widać wszystkie składniki, ale moi drodzy, do tej kaszy dodałam fasolę czerwoną, tak jak tu widzicie te czarne kawałeczki, to jest fasola czerwona. Dodałam, słuchajcie, do tej kaszy żurawinę. Dodałam również dla smaku ogórek kiszony, żeby troszeczkę to danie, tak że tak powiem, podrasować. Dodałam również pestki dyni. Jeżeli macie, to również możecie dodać pestki słonecznika. Przyprawy, jakie lubicie, ja po prostu doprawiłam to wegetą. Dodałam trochę oleju rzepakowego, ale co najważniejsze, teraz to podsmażałam na oleju ryżowym. Ja akurat kupuję olej ryżowy Monini. Dlaczego ryżowy? Ponieważ jest to olej, który dymi się, czyli spala się w bardzo wysokiej temperaturze, także jest to doskonały olej właśnie do smażenia. No, ponieważ nie wydziela szybko tych substancji toksycznych, które mają oleje przy smażeniu, zachowuje walory smakowe i co najważniejsze, jest bogaty w kwasy nienasycone i witaminę E, przepraszam. No i oczywiście polecam Wam go również do sałatek wszelkiego typu z olejami, a oleje warto jeść, oleje nie tuczą, oleje po prostu nas odżywiają i są niezbędne, kiedy jesteśmy na weganizmie, są niezbędne, żeby również poprawić nasze wchłanianie, nasze wyregulowanie, jeżeli chodzi o organizm. Oleje są niezbędne. I oleje są w różnych oczywiście warzywkach i owocach, jak awokado, jak brokuły, tak w brokułach jest olej. Inaczej nie olej, tylko tłuszcz. W brokułach jest tłuszcz i w różnych innych jeszcze roślinach, ale również nie zaszkodzi, żeby właśnie do takiej potrawki olej sobie dodać. Kochani, zmykam, żeby jeść, bo po prostu umieram z głodu. Naprawdę najprostsze danie jednogarnkowe, jednocześnie doskonałe dla osób, które się odchudzają, dla osób, które muszą zjeść późno, ponieważ ma bardzo niski indeks glikemiczny. Ściskam Was mocno, pa pa!